Słyszycie ten szum powietrza? To wcale nie jest szum odkurzacza, którym kobieta chce poodkurzać, gdy ja chciałem w spokoju sobie pograć. To ta konsola zaraz po włączeniu. Dziś nie Unitra, a PlayStation 4 Pro, który doczekał się czyszczenia. Ja jestem Adi i zapraszam na film. Prezentowany model konsoli to CUH-7216B. Nie znalazł się on na moim biurku przypadkiem. Znajomi poprosili, żebym do niej zajrzał, przeczyścił ją i najlepiej sprawił, żeby pracowała ciszej. Żaden problem. Wygląd od tyłu to standardowo gniazdo zasilania HDMI, AUX, cyfrowe wyjście audio USB oraz Ethernet. Poza padem, by ją uruchomić, wystarczy kabel zasilania i kabel HDMI. Do tego najprostszy monitor i sprawdzam, czy rzeczywiście jest aż tak źle. Momentalnie po uruchomieniu Red Deada konsola wchodzi na wysokie obroty, a obudowa staje się coraz cieplejsza. Tyle na diagnozę mi wystarczy. Wyłączam konsolę i zabieram się za rozbieranie oraz czyszczenie całej konsoli. Aby zatrzaski z obudowy odpuściły, trzeba użyć kilku knifów. Ilość kurzu na wiatraku? No jest już trochę. Zobaczmy, co kryje się dalej. Wyciągam zaślepkę, pod którą kryje się dysk twardy. Czy to talerzowy, czy SSD, w tym momencie zawsze warto ostrożnie. Po odpięciu kilku kolejnych zatrzasków dolna część obudowy jest już do zdjęcia. W tym miejscu już przy złączach taśm widać, że jest kurz, natomiast całe creme de la creme będzie się kryło pod blachą. Pora odkręcić wszystkie śrubki trzymające blachę. Przy zdejmowaniu blachy oczywiście ostrożnie, żeby nie uszkodzić żadnych przewodów ani taśmy. Następnie odpinam te taśmy. Konsola na drugą stronę i czas zdemontować zasilacz. Następne co robię, to odkręcam śrubki od docisku radiatora do procesora. Ostrożnie zdejmuję i można już dźwigać płytę główną, też ostrożnie ją wysuwając. Jeszcze tylko dwie malutkie śrubeczki i możemy zobaczyć, jak radiator jest zabity kurzem. Nie ma co się dziwić, że ciepło nie miało gdzie się wydostać i wentylator tak głośno musiał pracować. Przy użyciu płatków kosmetycznych i izopropanolu czyszczę pozostałości starej pasty oraz kurzu na całej blachy i obudowie. Kurz z płyty głównej i innych elementów zbieram miękkim pędzelkiem, wspomagając się odkurzaczem. A w tym momencie to już naprawdę ostrożnie. Płatki kosmetyczne i izopropanol. Rozpuszczam starą pastę.
Następnie pęsetą naprawdę delikatnie zbieram zeschniętą starą pastę termoprzewodzącą z okolic rdzenia. Znów wacik z izopropanolem, do tego patyczki do uszu i tak do skutku. Gdy wszystkie elementy konsoli są już wyczyszczone, umyte, pora zabrać się za skręcanie. Nie za dużo, nie za mało, nakładam nową pastę na rdzeń procesora AG Silver, starannie ją rozprowadzając. W teorii mógłbym jeszcze wymienić wszystkie termopady, ale skoro oryginalne są jeszcze miękkie i w dobrej kondycji, nie widzę ku temu powodu. Także płytę główną z nałożoną termopastą kładę na swoje miejsce i zaraz zabieram się za skręcanie. Przykręcając docisk radiatora do procesora, warto ułożyć go tak samo jak był wcześniej. Zapewni nam to jak najlepsze doleganie wszystkich elementów do siebie. Pokrywy obudowy zewnętrznej składam w kolejności odwrotnej do ich rozbierania.
Ostatni element to zaślepka dysku i już mamy wszystko gotowe. Podłączam zasilanie, podłączam HDMI i robię pierwsze uruchomienie po przeprowadzonym serwisie. Światełko jeszcze mruga na niebiesko i pojawiło się logo na ekranie. Zmiana koloru światełka na białe, co świadczy, że konsola wystartowała już prawidłowo. Przy Red Dead konsola właściwie nie wydaje żadnych dźwięków, nawet szelestu. FIFA 22 tak samo kompletna cisza. W tym fragmencie specjalnie zostawiłem dźwięk z kamery, żebyście usłyszeli, jak konsola teraz pracuje cichutko. Z zewnątrz konsola wygląda prawie tak samo jak przedtem, natomiast w środku jest czyściutka, wyczyszczona, nowa pasta nałożona. Teraz nocne granie nie będzie żadnym problemem, powinna sprawować się jeszcze lepiej niż sprawowała się dotychczas. Jeżeli filmik się podobał, zostaw łapę w górę, napisz jakiś komentarz oraz zachęcam do subskrybowania. Ja tymczasem z wami się żegnam, do następnego, cześć!